Siemaneczko, tutaj Keiyko. Witam Was w kolejnym filmiku z Legend Online. Tym razem sobie ulepszymy skład kupiecki. O, chyba poziom trzeci to... A, może być taki. Jeszcze zobaczymy, co z naszą postacią. A nie, który ja mam level dziewiąty, a skrzynkę dopiero na dziesiątym. Dobra, mm, oddziały zamku wyczerpały się, nie można... O, dobra, rekrutujemy. A, osiedle trzeba ulepszyć. Dobra, ale pierw ratusz muszę. Ulepszamy. No to zaczepisz się. Przynajmniej teraz mogę rekrutować spokojnie. Dobra, dwieście, nie będzie tak źle. Czas na misję. Mhm. A już jest skład kupiecki. Ulepszę. Przynajmniej misję mam dzięki temu ukończoną. Mhm. Mam wejść na równinę. Dobra, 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 ale gdzie to w ogóle było? Chyba poza miastem. Tak, to było tu. Ach, chcą siódmy level oddziałów. Co za świnie. Dobra, chcą. To będą tak mieć. Lecimy z koksikiem. Z levelami. Ale więcej nie mogę, będę musiała koszarę ulepszyć. Czyli też ratusz będę musiała na siódme ulepszyć. Hmm.
Dobra, teraz mogę to ulepszyć. sześć, siedem. No i mamy. Aha, jeszcze będę musiała nimi tylko się posługiwać. A szkoda, bo bym dała też łuczników. <clears throat> No cóż, jeszcze nie ten level. No to lecimy na równinę. Przed nami równinę, pamiętaj. <clears throat> Pamiętam z dzieciństwa. A, dobra. To lecimy z koksikiem. Hmm. Sprawnie wszystko idzie. Zwycięstwo. Ale ten napis jest zarypiasty. Taki oryginalny. Amerykański. Dobra, lecimy. <coughs> Chyba coś mnie bierze. O, sakieweczka. Sakieweczka, papeczka. I złoto. pięćset. Też bym tak chciała iść sobie na mieście i znajdować jakieś sakiewki z e, kasą. W sumie to kto by nie chciał. Ale by była fajna sprawa, tak idziesz, idziesz, idziesz. Rozglądasz się. O, sakiewka leży. Patrzysz. Pięć stów. <laughs> To by było coś cudownego. Dobra, ta misja idzie nawet szybko. W sumie tutaj e, na początku to misje zawsze będą szły sprawnie, szybko. Wiem, że chyba z większym levelem to aż teamami trzeba było chodzić. O ile dobrze kojarzę.
W sumie to będę musiała powrócić do Aiona. Teraz jakoś na pewno parę odcinków nagram, bo chcę wrócić do tej gry, zwłaszcza że moi znajomi troszkę zrobili mnie w konia. Też mi podali kilka błędnych informacji na temat ów gry i wyszłam <laughs> praktycznie na idiotkę, która gadała same głupoty. Na przykład e, mówili mi, że misja na skrzydła jest ponoć na dwudziestym levelu. <clears throat> A to gówno prawda. Weźcie tak, słuchajcie znajomych, którzy ci, wam tak mówią, a wy przez to się kompromitujecie na nagraniu. No w tym przypadku ja. Trudno się mówi. Raz się żyje. W sumie też chciałam was zapytać, czy lubicie właśnie ten typ muzyki, co daję na tle i czy chcecie więcej takich kawałków, ponieważ znalazłam e, jednego y, youtubera, który udostępnia coś takiego. Jest, e, w sumie to nie wiem skąd nawet. Bym musiała tam bardziej się przyjrzeć na jego e, kanał. Ale on to udostępnia ogółem do pobrania, żeby ludzie mogli sobie to wykorzystywać normalnie. Yy, no. Mi się wydaje, że ta muzyka jest zaczepista. Mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam. Chociaż raz widziałam, że ktoś się mnie pytał o nazwę nutek. Dobra, misja zakończona. O, i awansowaliśmy na level dziesiąty. I mamy nowe zdanie. I otrzymaliśmy kuźnię. A w tej kuźni możemy ulepszać różne przedmioty, co jest pozytywem dla, do naszej gry. No i naszym zadaniem jest wzmocnić Tutaj sprzęt, ale chyba jeden raz. A nie, muszę do levela trzeciego wzmocnić. Chyba. Dobra, pierw to włóczników zrekrutujemy. O, skrzyneczkę możemy, mamy już. Te skrzynki przy logowaniu co jakiś czas się yy, odnawiają. Jak na przykład dwadzieścia minut się jest w grze, albo i więcej, to wtedy takie skrzynki są ogólnodostępne. A, i właśnie z levelem dziesiątym dostałam poradnik dla nowicjusza. Otrzymałam kartę V I P. dwadzieścia cztery godziny. Znając życie jej nie wykorzystam. Mmm, podarek V I P. Pobieramy, otrzymaliśmy. Tylko nie pamiętam, ile to w ogóle kosztowało. No w sumie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Jeśli się podobało, łapka w górę. No jeśli nie, no to też łapka w górę. Jeżeli ten niesamowity odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę pod spodem. Cześć!